Zastanawiacie się, co można zrobić na warszawskiej Wiśle w 25 minut motorówką? No to powiem Wam tak, można zobaczyć całą warszawską Wisłę od mostu Siekierkowskiego do mostu Śląsko-Dąbrowskiego. Cały ten kawałek przepływamy dynamicznie, tak żebyście zobaczyli wszystko, co jest możliwe do zobaczenia, a przy okazji zabrali do domu całą masę adrenaliny z naszego Johna. John Dragon czeka na johndragon.pl. Rezerwujcie bilety. Do zobaczenia na Wiśle. Robisz ognisko nad Wisłą i potrzebujesz taksówki? Zajrzyj na johndragon.pl.